Jak ci dubstep puszczę, to, to ci mózg zlasuje. <laughs> Sie?
Manko!
Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Adam i Tata, a to jest challenge. Nawet nie wiem, jak się nazywa. Do challenge'u wyzwali nas skład.
Z poddasza.
Pozdrawiamy was, chłopaki.
Hej, hej.
Śmiesznie wam to wyszło, a my, jako iż nas wyzwaliście, odpowiemy. Chodzi o to, że tata będzie miał słuchawki na uszach, a ja będę musiał mu powiedzieć zdanie.
A ja będę próbował z ruchu ust odczytać, co on mi powiedział, i ja to będę powtarzał chyba w słuchawkach od razu.
Ta, od razu. Ta, ja będę mówił po słowie, a tata będzie go musiał powtórzyć.
Mhm.
Raz, dwa, trzy. No dobra, wygrałeś. To pierwszy... Ty, to dobrze, że wygrałeś, bo...
No dawaj, puszczaj, bo ja się boję, jak mi walniesz w ucho, to...
Dobra.
Pewnie wszystko słyszą.
Nie. Wczoraj
Wczoraj
tatuś
tatuś
zabrał
zapił.
mnie
Jeszcze raz?
mnie
Bilet.
na
No.
kręgle. Kręgle.
Jestem.
Już. Już.
A już.
Teraz przeczytam, jakie było zdanie. A zdanie brzmiało: wczoraj tatuś zabrał mnie na kręgle.
Patrzę przez okno, jak ludzie,
Patrzę przez okno za... Coś bym powiedział brzydkiego, ale... <laughs> Jeszcze raz?
ludzie mokną.
Ludzie mogą?
Już.
Co?
Patrzę przez okno, jak ludzie mokną, a ty powiedziałeś patrzę przez okno, jak...
Przez okno jak ludzie mogą. Ja powiedziałem, no.
No.
Nazywam. <laughs> Nazywam
Przezywam
się
się
Jacek
Jacek
i <laughs> i
<laughs>
i i i <laughs> nawet nie wiem, jak wargami mam ruszać. I
się
kocham
kocham
swoich widzów.
swoich widzów.
<laughs> Już.
No, a, a, a zdanie brzmiało: nazywam się Jacek i kocham swoich widzów.
Co?
Co?
Mi?
Mi?
Zrobisz?
Zrobisz?
Jak?
Jak?
Mnie?
Mnie?
Złapiesz.
Złapiesz. <laughs> Chyba dobrze, nie? Już?
Bardzo dobrze.
Jest! To było...
No bo ja za wyraźnie pokazuję ustami.
No, tata właśnie wyraźnie strasznie jak ten, zrozumiałem.
Także mogę z nie... z głuchymi rozmawiać. O.
No właśnie, dobra.
Dobra. I to by było na tyle.
Tada! To by było na tyle, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Fajnie, śmiesznie było, kurde, pośmiałem się troszkę.
No ja też.
<laughs> Dobra.
Sam z siebie chyba.
Zapraszamy oczywiście na naszego fanpage'a, bo tam możecie, kurde, zobaczyć różne nasze posty. Jak nie lajkujesz naszego fanpage'a, to właśnie w tej chwili masz na niego wejść, link w opisie i zlajkować. Zostaw oczywiście łapkę w górę i...
Dużo ciekawych rzeczy się dowiesz i będziesz na bieżąco ze wszystkim.
I w komentarzach piszcie, jaki chcecie następny challenge. Wymyślcie nam jakiś śmieszny challenge.
Tak, tylko nie jakieś cytryny, cynamony, nie wiem, papryczki, to wszystko już było.
No właśnie. Tak, to było, a jak nie wierzycie, to można was.
Aha, ja mam pomysł na jakiś taki challenge.
A jak nie wierzycie, że było, to oczywiście napiszcie, że nie wierzycie, to ja wam linka podam i tyle. Na fanpage'u podam. Więc musicie na fanpage'a wbić.
O, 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 o. Dobra, trzymajcie się.
Także papa. Ale tu było, aha, ja ci mówiłem i, a ty nie wiedziałeś, co ja mówię. A ja i.
No to bo...
No nie wiedziałem, jak mam ustami i powiedzieć.
No bo się nie da.
I, no. I. A ty nie wiedziałeś, no to jak ja nie wiedziałem, jak, jak ci to pokazać.
Wczoraj tatuś zapił bilet. No, jestem.
Patrzę przez okno za ludzie mogą.